Cześć. Jeśli ktoś mi powie, że ja nie powinnam się zabierać za szachy, bo nie umiem grać, to po pierwsze chciałabym powiedzieć, że gram i uczę się. Mam nadzieję, że... Nie to, że mam nadzieję, po prostu są jakieś tam małe, bo małe, ale są efekty. To jeszcze chciałabym do tego dodać, że ja na przykład nie umiem śpiewać. Za bardzo. I myślę, że większość z tych osób powinna po prostu mi podziękować, że się nie zabrałam za śpiewanie, tylko za szachy. Cześć! Witam Was serdecznie na naszym kanale Blunders Chess Club. Dzisiaj przedstawię następny film z serii moich gier. Chciałabym powiedzieć, że zdobyłam już 600 ELO. Dlatego niniejszym ogłaszam zakończenie wcześniejszej serii. Teraz następna seria, mój slowrun, będzie zatytułowany 600-700 ELO. Mam nadzieję zdobyć to za jakiś czas. Oczywiście na pewno mi to trochę zajmie. Chciałabym tylko jeszcze dodać, że ten mój ranking wahał się, był raz wyższy, raz niższy i dlatego mimo, że miałam tam, na przykład dzisiaj jak grałam, to miałam 620 nawet, potem zjechałam niestety sromotnie, bo poprzegrywałam, ale myślę, że to już się tak jakoś ukształtuje na tym poziomie i chociaż mam teraz 602, mam nadzieję, że nie zjadę tutaj na tej grze. Włączam grę 10 minut, czyli szybka, rapid, bo o ten ranking chodziło wcześniej w slowrunie. No i zobaczymy, jak się on dla mnie skończy. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok, bo jeżeli nie, to będę musiała po prostu wrócić do slowrunu do 600. Gram, nie będę przedłużać tutaj mojego gadania. Zaczęło się. Ja gram czarnymi, czyli moimi nieulubionymi. Nie wiadomo, jak się to skończy. O tak. Tak, tutaj to jest już takie naprawdę mega wyjechanie. Tutaj chyba chciałam najpierw. Trochę się denerwuję, bo jeżeli przegram, no to wiecie, minus 8 to jest już poniżej 600. A to, co miałam wcześniej, to te nagrania to po prostu, że tak powiem, nie pykło. Dobra, na razie tutaj. Jeszcze zamierzam tutaj tym gońcem. O, tutaj, tak sobie. Ten szach jest taki, że tak powiem, troszkę niezamierzony. Tutaj się wycofam. Mam nadzieję, że nie będzie mnie tutaj gonił od razu, bo praktycznie nie mam dokąd uciec.
Grałam troszeczkę tych blitzów. No powiem wam, że nawet fajnie się to nawet gra, ale jednak tego czasu jest zdecydowanie mniej. Może w ten sposób, to zdaje się jest niechronione. To znaczy oprócz królowej. <laughs> Dobra. A teraz, dobra, teraz najpierw tu. Roszadę sobie zrobię. Mam nadzieję, że tutaj się nic nie zadzieje. On też zrobił, ale w drugą stronę. Dobra. Wieżę tutaj przestawię. Nie wiem, czy to jakaś pułapka? No wisiał pionek, nie? No to jak coś wisi, to się zbija. No chyba, że się coś podstawia. Nie podstawiam. Nie, nie. Apollo Humphrey. Tak się nazywa. Z Meksyku. No tak, bardzo dobry, rozsądny ruch. Na chwilowo zostawię tego skoczka tam. Jeszcze może tutaj sobie o tak zrobię. O, już chce mnie przegonić, tak? No zaraz, zaraz. No dobra, ja tutaj. To najwyżej ja mu wtedy zbiję. No nie wiem, czy... Bo nie wiem, gdzie mam go postawić po prostu. Chyba nim będę musiała się tutaj cofnąć.
Zobacz, jak on mi tutaj... O. Widzicie, i sprawa się rozwiązała. Przynajmniej coś zbije. Już wiem, że znowu mnie tu zbije, ale no ten... A, tutaj mi wieża. <gasps> O no. Dobra. Tak. No trochę się tutaj poluzuje. W środkowym polu. O, ale co to ma być w sumie? No teraz to ja nie wiem, co ja mam zrobić. Dokąd ja mogę tutaj postawić? Tu? Tu nie. Tu on mi... Tu jak mi zbije, to ja już mu nie odbiję. Znaczy mogę, bo to mam wieżę, ale... Dobra, ja tutaj może sobie pojadę w tą stronę. Ale co to mi da? Jedynie wiszący pionek. No właśnie. I co jest do przodu, tak? A ja co? Z wieżą? A tutaj mi wisi mój goniec jeszcze. Coś co nie pomyślałam tutaj za bardzo chyba. No nie pomyślałam. Zresztą nie pierwszy raz. O. No tak.
Mam nadzieję, że jeszcze nie będzie mat, co? Bo ja niektórych matów nie widzę. Szczególnie jak ktoś ma <laughs> mata zrobić jakiegoś. Tych nie widzę szczególnie. No, co on może mi zrobić, co tu? No tak, jak mi tu zrobi, to jest mat, nie? A nie, bo jeszcze tutaj jest. Gdzie wymiana jakichś królówek naszych, tak? Jak on by mi tu, jak on by mi tu, to ja jemu tu. I on mi tu. Ja mu tu. Tak będzie. Zaraz, bo to się coś... Już mi tutaj blokuje, tak? No to co? To ja mu zbijam tą wieżę, jest mat. Jest szach. No. Nie wspomnę o tym, że mógł mi to zbić tu, nie? A teraz ja mu to biję. Ale mi się udało fuksem, ja... Przecież on powinien mi tu zbić to, a on uciekł królem. Też nie widział. Przeciwnik się poddał. No ale powiem tak, to jest to, co ja robię często, tak? Ja też często coś tam powtapiam. Zobaczę przegląd partii, bo chcę wiedzieć, jaką miałam dokładność. 63, tak? Widać? Widać. 63, a on 65. A on, nie, a on 60 i przecinek 5. To ja prawie 64, on, no. Dokładność miałam o wiele lepszą i po jednym wspaniałym ruchu najlepszych 8. Dobra. Ranking mam 610. A teraz jeszcze jedna gra. Tutaj zrobimy sobie tak, jeszcze jedna gra. Zagram jeszcze jedną grę, tutaj nową, na 10 minut. Ta mi tak słabo troszkę poszła. Właśnie mam tutaj problem z tym rejonem. Muszę to po prostu poćwiczyć, bo to zawsze się tutaj, zawsze się wkopuje. Tu albo tu. Zagęści się tutaj, jeśli chodzi o skoczka królową i gońca i po prostu leżę. Mam 603, także slowrun 600, 700 i gram. Zobaczymy, co to tutaj wejdzie. Tu jakoś coś innego. Aha, tutaj już tak jest, tu już jest atak na mojego pionka. Dobra. Znaczy, to nie takie dobra, ale no jak jest, to jest, to co zrobię? Nic nie zrobię, nie?
Konie tutaj, z tego co wiem, nie powinny być, chociaż on tutaj ze zdecydowanym planem przyjechał. Aha, że tutaj mnie w ten sposób będzie. No tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. No może się uda tutaj. To będzie dla mnie trochę słabe, ale pozbędę się tego gońca. Gdzieś będę musiała to odbić tutaj, nie? No co, on chciał mi tutaj, znaczy jak ja bym tu, to on tu, tak? No dobra, jest tak jak jest, tak jak zrobiłam. Dzieje się tutaj. Jedna gra, druga gra, jedna przegrana, druga wygrana. No nie mogę zjechać z tego 603. Przecież jak teraz by mi zabrało 7, to jestem poniżej 600. Nie ma mowy w ogóle. O nie, tutaj to ja to biorę. Nie ma tak. Jest tu wymiana. No ale już tak daleko to nie. To już nie będziemy wymieniać. Nie, nie, nie. To teraz już w ten sposób. No jak mi zbije tu, to mu nie mogę tutaj odbić. Wiadomo. A on pewnie... Aha, ale mogę tutaj tym. No, to tak zrobię. No i co? Czegoś nie widzę? Może czegoś nie widzę.
W zasadzie to tym czy tym? Tym? Dobra, nie wiem. No wezmę tym. No to wymieniamy te królówki, coś tam będziemy certolić. Nie? No to ja tutaj biję. Pionek. Roszadę długą zrobił. Może na wszelki wypadek ucieczka dla króla. Trochę już dzisiaj pograłam w te szachy, bo w ogóle to coś się z systemem stało niedobrego. No i teraz, że co niby? Tu nie mogę. Tu mogę. O tak. Coś się z systemem, taka aktualizacja, że o, to właśnie to tak, taki był plan. Nie no, uczę się, już czasami robię takie pułapki na królowe normalnie. A tu, on chce mi tu. To mu tu potem i tak to zbije, ale teraz mu zbije to, nie? No, a teraz to. Jejku, ja mam plus 11. To znaczy to dobrze.
A coś trochę z... No właściwie to może nie. Nie tak. Zablokowałam sobie tutaj drogę. Już taki był mój plan. Dobra. Już trudno. Tu robię tak. O! Zrobił sobie ucieczkę. Czekaj, jak tak, to... Ja to zbiję, tu mam zbijenie. No, tak. Oj, tu nie. No, no, no. Tak. No ale co, on mi chce co tutaj? Dobra. No. O! I tutaj się przydała moja ucieczka dla króla. Bo tak to by było sobiutko. A, tu nie mogę. Ale mogę tu. O. Tu mogę.
To tutaj mi szyki się popsuło. Właśnie tak chciałam. Kurczę, pójdzie na dół teraz, nie? No właśnie. Dobra, no to tak. A, jeszcze tu może uciec. A, nie uciekł. No jeszcze może tutaj wieżą wjechać, nie? Tu musisz wjechać. A ja potem tutaj ci ją zbijam i dopiero jest mat. No może tak czasami trzeba podpowiedzieć komuś, nie? No ale rozumiemy, że to tak jakbym zrobiła mat. Ale i tak miałam jeden poważny błąd. Zobaczę tylko, jak mój slowrun rośnie 610. Przegląd partii. Zobaczę tylko, jaką miałam dokładność. 76,8. A mój przeciwnik 68,3. No, musicie przyznać, że naprawdę robię postępy. Co prawda potrafię nadal jeszcze wtopić nieźle, ale no ale niektóre gry już są takie fajne, nie? Już coś tam zauważam, <laughs> coś tam wyłapię, gdzieś tam staram się przewidzieć. No, takich parę zasad tam. Jeszcze tylko właśnie muszę tutaj w tym, tak jak tu po tej roszadzie, coś mi właśnie tutaj, to już parę razy tak wtopiłam. Muszę się tego nauczyć. Może poproszę mojego znajomego szachistę, montażystę. On się zna na takim wytłumaczaniu. Może mi coś powie. To znaczy już mi trochę podpowiedział i też pewnie przez to lepiej mi idzie, ale może jeszcze mi coś wymyśli. Tutaj jest jeden wspaniały ruch, moi drodzy. To co? To miłego wieczorka życzę. Do następnego. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Fajnie, że przybywa oglądających. I za te wszystkie komentarze, lajki, te łapki w górę. Super. Jak możecie, to dajcie łapkę w górę, to zawsze fajnie, jest takie sympatyczne.
I życzę Wam miłego wieczorka, a właściwie to chyba poranka, bo ten film pewnie gdzieś dopiero rano się ukaże. Także wszystkiego dobrego i pa pa!